Hej, cześć, witajcie też w kolejnym odcinku u mnie na kanale. Nie wiem, czy wiecie, ale kiedyś nagrywałem mapkę, czy to już święta. I była to mapka, nie wiem, niestety już takiego autora. A? Em, no i to była część mojego maratonu Święta z F D jeden dwa tysiące dwadzieścia cztery. Ale to na razie tyle. Em, I autor zrobił podobno drugą część, czy to już osiemnastka. I domyślam się, że mapa jest prawdopodobnie o osiemnastych urodzinach. Em, I po pierwsze respiłem się w jakimś losowym miejscu. Em, może nie w losowym, respiłem się w losowym miejscu z kreatywnym. I o wpisaniu komendy kill dopiero się respiłem tutaj, więc to jest jakiś błąd autora i te bloki mi przypadkiem zniszczyły, bo nie wyłączyłem game moda. Bo byłem ustawiony domyślnie na kreatywnym. No nic, nie traćmy więcej czasu. Ważne. Cześć, druga część mapki, bo to ten, czy to już święta. Cieszę się, że mogę zrobić kontynuację tej mapy i serdecznie pozdrawiam wszystkich, którzy grali w pierwszą część. Była ona jak pierwsza, postanowiłem nie ulepszać... Była ona jak pierwsza, postanowiłem nie ulepszać rzeczy. Na przykład kolorowy tekst, jeśli komuś to nie pasuje, śmiało piszcie w komentarzach. I po pierwsze autor mógłby naprawić to, żeby się respił spawnie i był na adventure, na trybie przygodowym. Na razie tyle, jeżeli chodzi o wady tej mapy. Start! A, i drogi autorze, tutaj radzę wpisać komendę game rule. Poczekaj, moment. Ja tutaj wpisać tą komendę, dzięki czemu się nie będą te szare komendy wyświetlać. Wieś. W ogóle my skąd przeszliśmy, ale to autor zablokował nam to komendę blokami. Chyba że chociaż nie ciekawi, co tam się znajduje, mimo tego, że są bloki zabarykadowane. Ja też nie mam dzisiaj dużo czasu, to też ten odcinek nie będzie trwał długo. Nie no, są barier bloki, to są barier bloki. Mamy tu napis wieś. A jak pamiętam, jak kiedyś chciałem kopać kamień na dom, teraz budowa... Zaraz zbudowałem go na wsi, no bo to jest kontynuacja. Pójdę do domu. Nie skakuj, bo nie wyjdziesz. Faktycznie. Ej, faktycznie miał, miał rację autor. Chyba że jednak coś przewidział to. Nie, autor tego nie przewidział. Command bloki? Barier bloki znaczy? Barier bloki. Tutaj mamy pokój. Dom z... E, tu może pójdziemy później. Czemu łazisz mi do chaty, Radek? Co tu mamy? Dom sędziego. Sędzia. W ogóle to jest główka chyba postaci z tego filmu o Minecrafcie.
Dom Radka, twój. Tymi drzwiami. Radek, dzisiaj są twoje urodziny, więc pójdziesz na imprezę i nie będziesz siedzieć w domu. Co? Ja nie chcę. <laughs> I się w ogóle teleportowaliśmy do jakiejś zupełnie innej wioski. Mi się to, ale mi się szczerze podoba wykonanie tej wioski na normalnym świecie. To mi się bardzo podoba i, i za to doceniam autora. A mówiłem, że nie chcę iść na imprezę, rozejrzę się. Co to za głowa? Aha. Siema Radek, wygotowałeś na siebie z kolegami domy, bo masz już oś- domy? <laughs> Jakie domy? Wygotowałeś na siebie z kolegami domy, bo masz już osiemnaście, osiemnaście lat. Gratulacje, wiemy, że nie przepadał za imprezami, więc w pewnej skrzyni użyliśmy klucz. Jeśli go znajdziesz, to wróć tutaj, po lewej stronie masz wyjście. Powodzenia. Aha. Mi się wydaje, że, że, że ten... Że solenizant powinien w urodziny robić to, co chce, a nie być na imprezie, jak tego nie chce. I to ukrywanie klucza mi się wydaje, bo i ten pomysł tego tutaj pana kolegi był, tego tu pana kolegi pomysł był moim zdaniem bez sensu. Hmm. Mi się osobiście ta mapka bardzo podoba. Mi się ta mapka osobiście bardzo podoba, nie, ale podoba mi się ta mapa. To nie jest jakaś bardzo zła mapa. Mapa... To nie... Mapa fajna, nie. Mapa, mapa, mapa według mnie mapa, w którą można grać według mnie, wejście. Mamy problem, nie ma wyjścia. I mam taką radę do autora, mógłby zablokować mi te, mógłby zablokować pan autor ten. Otwieranie wszystkich skrzynek, bo niektóre skrzynki są tutaj po prostu jak one nic nie robią, to można sobie zablokować ich możliwość otworzenia. Ponieważ klucza nie ma. I drogi autorze, em, zapraszam cię na mojego Discorda. Em, na nim, na, na nim mógł, na, na, na nim ja jestem, a nie tylko ja, na tym Discordzie są też bardzo są profesjonalni mapmakerzy, którzy mogą ci pomóc w robieniu map przyszłych. Kliknij. My, my nie mieliśmy iść na imprezę, więc teraz tylko wrócić do domu, odpocząć od tych wariatów. <laughs> Wariatów. W ogóle. <laughs> Nie wiem, czemu mnie ci wariaci bawią. Nie. Hej, wsiadaj do wana, bo inaczej będzie czekać coś złego. Nie róbcie mi krzywdy. Aha, myślałem, że to są koledzy podczas imprezy. Aha. I tu mam radę, można byłoby zamiast tego dać, to... Um, zresztą, panie autorze, wejdź do mnie na Discorda, to ci napiszę. Mogę ci napisać, ci napiszę między innymi jak ten... Jak zrobić, by te stojaki na zbroję miały ręce. Gdzie ja jestem? Zostaniesz ścina... Ścia, Dotytasz? Co? Gdzie jestem? Dotytasz? Co? <laughs> Czego to co? Ściany? Znalazłem chyba włącznik światła, a niech to, zgubiłem go, próbuję go znaleźć. Dotykasz ściany, aha! Gdzie my jesteśmy? Naprawiliśmy cię w kamienicy, znajdź klucz, my się pośmiejemy. No idź. Hmm. Klucz. A możemy w ogóle gdzieś kłaść? Na bruk. Który bruk? Bo to jest tyle bruków. Mogę te klucze położyć dźwignię tu. Nie będę już mógł jej zabrać będzie, i będzie po jajach, ale że na szczęście jestem, ale na szczęście ja nie położę go w odpowiednim miejscu. Można było dać to na inny blok i tam... A nieważne. Mam dosyć tego, wracam auto do domu autobusem przystanek. W ogóle fajny ten samochód, fajny. Ale fajnie, że autor chciał się go wbudować. Wielkie dzięki za zagranie w mapkę. Uhuhu. To oficjalnie koniec tej mapki. Ocena mapy. Co mogę tej mapie powiedzieć? Ta mapa nie jest super idealną mapą. To nie jest mapa z kategorii dziesięć na dziesięć. To jest jednak mapa według mnie troszeczkę gorsza od mapy Czy to już święta. Ale nie jest to mapa, nie tak tragedii nie mamy. Mogę tej mapie dać ocenę hmm, podobną do poprzedniej, czyli dwa na dziesięć. I drogi autorze, ja widzę w tobie potencjał. Widzę w autorze tej mapy potężny potencjał na zostanie naprawdę fajnym mapmakerem, na robienie map fajnych jak moje, jak Czarnka pięć. Widzę w tym materiał autora, materiał, bo autor mógł wejść w buty moje czy Czarnka pięć i robić podobne mapy właśnie do mnie czy Czarnka pięć. A więc no, ja cię, drogi autorze, na mojego Discorda zapraszam, na którym mogę ci trochę pomóc mapami, ale nawet nie tylko ja. A no, ten odcinek nie chcę, żeby trwał długo, jakoś bardzo długo, dlatego kończymy go i co? Do widzenia. Do widzenia.